Witam się z Wami serdecznie z ogrodu różanego. Już jest pięknie, chociaż jeszcze te drobne nie wszystkie zakwitły. Pojedyncze, takie różowe, ale to są zdecydowanie późne. Ale patrzę, że tu białe są. Ale tu zobaczcie, te różowe, żółte, tam w oddali jakie ładne. Też jeszcze poprzednio jak byłam, ich nie było. Ależ tu ludzi wypoczywa, spaceruje. Jak w taki powszedni dzień przyjdę, to jest mniej. Ale ślicznie jest tutaj. Muszę tu podejść z tej strony, bo tam ludzie przechodzili, więc nie chciałam im przed nosem nagrywać. Ale tutaj jest przepiękne. Kolory takie żół- żółte. Coś przepięknego. Witam się z Wami serdecznie. Prosto z różanki. Piękne, piękne te róże. Idziemy dalej. Tam widzę zajęte, gdzie te moje ulubione pąsowe. Ale tam po drugiej stronie też takie miejsce jest, więc będzie można pójść. Teraz muszę częściej przychodzić, ponieważ one już teraz wszystkie zakwitają. I będzie co nagrywać. Jak wszystkie będą zakwitnięte, będzie przecudnie. Już jest przecudnie. Już jest przecudnie. To są piękne, ładne mają kolorek też. Jeszcze dużo nie kwitnie, także wszystkie atrakcje jeszcze przede mną. Te cudne. Te są przepiękne też. Zobaczcie, jakie piękne tu wszystkie ławeczki pozajmowane, tak żeby z daleka pokazać, bo tu ludzie siedzą, ale coś mogę pokazać, te jakie wysokie, wybujałe. No taki gatunek żółtych tutaj cała, cała połać.
No pięknie jest, po prostu pięknie. Przejdę z tamtej strony, <clears throat> ale tu jeszcze nie wszystkie. Jeszcze nie wszystkie.
Macie niedługo jakiś sparing?
Co mamy?
Zobaczcie, jak pięknie. Prześlicznie. Też są różowiutkie, ładne. Tutaj w słońcu bardziej nieocienione, ale piękne. Przecudne. No zdecydowanie więcej rozwinęło się tych róż. Specjalnie zrobiłam to dla Was, przyjechałam, ale dla siebie też, bo uwielbiam. Uwielbiam róże. Zobaczcie, jak pięknie. Tam pod napisem Stariot ludzie robią sobie zdjęcia. Jest tu trochę wycieczek. Także fajnie, fajnie. Są i biegacze. Przyjemnie tu przyjść odpocząć. Idę do tych pąsowych róż pięknych. A tu te drobne już tu bardziej z tej strony puszczają. Ale jeszcze, jeszcze, tam jeszcze są całkiem późniejsze. No i fajnie, bo to cały czas kwitną i jest efekt wtedy.
Jeszcze nie byłam tutaj, bo tutaj państwo jakieś siedziało, więc nie chciałam im tutaj po nogach deptać. Siedzieli na tej ławeczce, więc tutaj przepiękne. Z tych drobnych, ale takie cudne, różowe. Przepiękne. No zobaczcie. Czyż nie jest tu pięknie? Ludzi jest mnóstwo. Przyszli poodpoczywać na świeżym powietrzu. Tu jeszcze. To będą takie też ładne, czerwone, ale jeszcze, jeszcze. Gdzieś tam od środka bokiem kwitną, ale środek jeszcze jest w pąkach. Cudnie, no cudnie. Takie miejsce, gdzie się naprawdę wypoczywa. Przyjemnie przyjść i pocieszyć oczy takim widokiem. Jeszcze będziemy tu wracać. Oczywiście za parę dni przyjdę. Mam nadzieję, że już te będą też rozwinięte. Pąki są, ale nie wszystkie jeszcze puszczają, także ale też obsypane są pąkami. Będą dorodnie kwitły. Także czekamy na następne jeszcze. Pan tu już robi któreś okrążenie. Więc dla każdego tu jest dobry, dobry czas.